Cześć! Dzisiaj na moim kanale gość, moja siostra. Mam nadzieję, że taki filmik się Wam spodoba, będzie to fajne urozmaicenie, ponieważ dzisiaj mamy dla Was nic innego jak haul zakupowy i od razu zacznę, bo naprawdę tego sporo. Najpierw pokażę kosmetyki, które ostatnio kupiłam i zacznę może od czegoś, co już jest dawno w mojej kosmetyczce. I to jest płyn micelarny Bee Beauty z Biedronki. Na pewno go kojarzycie, bo bardzo dużo się o nim słyszy. Słyszałaś o nim? No, no właśnie, no bo on jest świetny do zmywania makijażu i naprawdę jego cena też jest rewelacyjna, więc polecam Wam serdecznie. Zresztą możecie zobaczyć, ile już mam zużycia ten płyn. Kolejne dwie rzeczy to lakiery do paznokci. Tutaj mamy taki efekt brokatowego piasku, jest to lakier z Wibo. Mam go teraz na paznokciach, zaraz Wam pokażę, jak on wygląda, coś w tym stylu. Tylko ma jedną wadę, jeżeli już się pomalujecie te paznokcie, to później nie malujcie się <laughs> podkładem, bo wtedy zostają takie ślady na nim. I to po prostu, no beznadzieja, trzeba było drugi raz pokrywać, bo dzisiaj oczywiście tak mi się zdarzyło. Kolejny lakier to jakiś taki Extreme Nails z Wibo też i on jest w kolorze szarym. Kupiłam go, ponieważ kosztował trzy złote na promocji. <laughs> Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Następna rzecz to krem. Krem z Nivea Natural Beauty. Jest to krem, który udało mi się kupić w Biedronce. Tutaj mam pudełeczko, w którym go kupiłam i powiem Wam, co tutaj jest napisane. Jest to upiększający krem z mleczkiem z mango, aktywnie działa przez cały dzień i widocznie wygładza nierówności. Lekko opalizująca formuła z proteinami kaszmiru idealnie rozprowadza się na skórze, nadając jej naturalny i równomierny blask. No i właśnie taki efekt można uzyskać. To jest coś jak B B krem, ale też nie do końca. Więc to jest y, fajna sprawa, naprawdę, na co dzień.
A ile kosztował?
dziewięć złotych, dziewięć złotych właśnie dałam za niego, więc, więc fajna, fajna cena. I też ładnie pachnie, więc super. Polecam Wam serdecznie, jeżeli jeszcze napotkacie się na niego w Biedronce, to koniecznie go zakupcie, jeżeli właśnie potrzebujecie takiego kremu, bo ja jestem zachwycona. I ostatnia rzecz z kosmetycznych nowości to korektor Wibo, który teraz sobie z siostrą używamy. E, on ma cztery kolory i każdy kolor odpowiada za co innego. E, jeżeli chodzi o kolor różowy, to maskuje sińce pod oczami, zielony kamufluje popękane naczynka, jasny beż maskuje wypryski, a ciemny beż modeluje kształt twarzy. Ja używam tylko koloru tego jasno-beżowego i różowego. E, jakoś tych popękanych naczyń jednak nie mam, a do modelowania zdecydowanie wolę bronzer, więc e, nie wiem, może wypróbuję też ten właśnie korektor, ale to zobaczymy. No i on jest całkiem fajny, kosztował bodajże dwanaście złotych, więc też cena jest super. Przepraszam, że tak wącham, ale ja lubię, jak coś ładnie pachnie, szczególnie właśnie kosmetyki, więc zawsze sprawdzam, czy to <laughs> ładnie pachnie, żeby mi się później sprawdzało, żeby mi się przyjemnie tego używało. I teraz może przejdźmy do rzeczy takich do domu, bo mam trochę tego.
Kupiłam sobie ostatnio w Ikei kilka rzeczy do Białegostoku, trochę głupota. W Krakowie kupowałam rzeczy do Białegostoku, ale dobra, nie mamy Ikei, więc byłam akurat, to, to tak jakoś się zaopatrzyłam tam. I powiem Wam, co, wam, co tutaj kupiłam. Pierwsza rzecz to jest taka latarenka biała. Do środka już wsadziłam świeczkę, bo ona na razie tutaj stoi u mnie w pokoju, ale zabiorę sobie ją do, na stację właśnie. I taka latarenka dwanaście czy trzynaście złotych kosztowała coś takiego. Więc naprawdę super cena i pięknie się to prezentuje. Wieczorem jak się, się zapali tą świeczkę w środku, to daje taki ładny blask normalnie na cały pokój, więc super. Okej, kolejne dwie rzeczy to będą takie osłonki, i to jest osłonka na doniczkę, a to jest świecznik, ale ja kupiłam to w celu takim, żeby chować sobie tutaj pędzle. Na pewno też znacie ten patent, dużo blogerek, vlogerek też pokazuje takie właśnie wykorzystanie tych doniczek i tych świeczników, bo to naprawdę super wygląda na toaletce, więc polecam Wam ten patent. I tutaj mamy kolor taki pudrowy róż, bo teraz pojawiły się dwa nowe kolory z tych właśnie osłonek na doniczki. Pudrowy róż i chyba miętowy, coś takiego, jeszcze miętowy był. A z tych to też jest kilka kolorów do wyboru z tych świeczników, ale no biały jakoś mi się najbardziej podobał i razem też będą fajnie wyglądać. I one kosztowały po sześć złotych, więc też super jest cena. Jeszcze mam lustro. Nie jest ono wprawdzie odpakowane, ale też pewnie je kojarzycie. Ono jest na takich trzech y, tych nóżkach, czy jak to się tam nazywa. I też fajnie wygląda, jest duże, więc można się tutaj spokojnie y, malować przy nim. Przynajmniej ja lubię takie, nie lubię tych takich, co zbliżają, bo wtedy widać wszystkie tam niedoskonałości na cerze, wolę, żeby, wolę tego nie oglądać. A tutaj przynajmniej mam dużą powierzchnię, mogę całą buzię sobie zobaczyć, bo teraz mam takie beznadziejne lusterko, że po prostu jak poruszę moją toaletką, to się wszystko trzęsie na górze i to lusterko po prostu jest no beznadziejne, ale kupiłam je za siedem złotych w jakimś chińskim sklepie, więc no co tu się spodziewać. No a to lustro kosztowało trzydzieści złotych i jakoś je przetransportowałam z Krakowa bez problemu, więc myślę, że i do Białegostoku jakoś dojedzie. Zobaczymy. Jeżeli jeszcze chodzi o rzeczy do domu, to Honoratka to Wam opowie, co kupiłyśmy w Biedronce.
Ym, to tu jest taki stojak na biżuterię w kształcie takiego drzewka i
Kolor biały i może odpakujemy, nie?
w białym kolorze.
Bo żeby to właśnie pokazać, jak to wygląda.
No może.
Eee, to jest coś takiego. E, czyli po prostu, wiecie, zaraz Wam pokażę, to się wbija w taką, taką podstawkę jakby, bo ja już mam takie czarne, e, takie czarne drzewko w Białymstoku, ale tutaj były w promocji za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak to się wtyka? Chyba w drugą stronę. No tu. O, i to się tak właśnie wtyka i to naprawdę świetnie wygląda. Tutaj można sobie kolczyki zaczepić i ten. I całkiem fajna sprawa. Postaw tam, możesz? I jeszcze jedna rzecz.
Y, tu jest taki organizer na biżuterię y, z lusterkiem. Może.
Też możemy otworzyć, bo to wiadomo. Najlepiej pokazać yy, odpakowane, bo tak w pudełku to... No i wiadomo, tutaj jest lusterko. Yy, I yy, w środku jest miejsce, są takie przegródki na jakieś tam kolczyki, czy cokolwiek tam, pierścionki można wsadzić. Yy, tak naprawdę to, to można nawet na, na guziki wykorzystać, no na co tylko chcecie. Faj, fajna sprawa. I też kosztowało to pięć dziewięćdziesiąt dziewięć chyba, nie? Wtedy kupowałyśmy coś takiego. Więc też bardzo fajna cena. Ok, teraz może przejdziemy do rzeczy ubraniowych, dodatki, buty i tak dalej. Mamy tutaj rzeczy i z lumpeksu, i z sklepów zagranicznych, a także takich tutaj stacjonarnych, przynajmniej widzę dwie rzeczy z, z takich stacjonarnych sklepów, więc może najpierw zacznę od okularów, bo to jest coś, o czym mówiłam niedawno na moim blogu. Zamówiłam sobie takie okulary z, ze sklepu Glasses Shop. W takim świetnym opakowaniu przyszły i pokażę Wam, jak wyglądam. Od razu lepiej widzę. Więc te są takie trochę okrągłe, panterkowe, całkiem fajne. Weźmiesz. No, tobie też pasują. Fajne, fajne. I drugie, czarne, takie wiecie, klasyczne, tradycyjne, też są całkiem niezłe. One przynajmniej będą mi do wszystkiego pasować, bo te to nie wiadomo, nie? Ej, weź zobacz jeszcze te, jak będą wyglądać. Duże trochę, ale też ładnie. Też ładnie. No i oczywiście to nie są zerówki, bo ja mam wadę wzroku i to są moje szkła korekcyjne w środku, więc, więc super sprawa. I powiem Wam, że jestem naprawdę zadowolona z tych okularów, bo nie są jakieś takie szajskie, nie są kiepsko zrobione, jak to niektóre te okulary właśnie z tych zagranicznych sklepów. Więc jeżeli się zastanawiacie, to Wam podam na dole zniżki, mam takie specjalne zniżki i na całą stronę, i na same oprawki, więc jeżeli będziecie chcieli, to możecie z nich skorzystać. Tam na stronie naprawdę jest dużo, bardzo dużo różnych oprawek i różnych wzorów, modeli, wszystkiego i damskie, męskie, więc, więc może sobie coś akurat wybierzecie. Teraz pokażemy Wam balerinki, które kupiła mi mama na bazarku w Rzeszowie. Jeżeli znacie Rzeszów, jesteście z tamtych okolic, zobacz, jak bliżej przybliż, to na pewno kojarzycie bazarek na Dołowej i takie butki kosztują piętnaście złotych. Oczywiście kupiłyśmy je w takim pudełeczku, więc, więc wszystko jest w porządku. I kolejne buty to buty, które kupiłam w Jarosławiu, w takim jakimś zwykłym sklepiku, nawet nie wiedziałam, że tutaj taki sklepik jest. E, cieliste szpilki na platformie. E, potrzebowałam teraz jakichś fajnych butów e, na bal magisterski. E, teraz pokażemy Wam rzeczy ze sklepów wysyłkowych e, i najpierw może Honoratka pokaże spódniczkę, która nie wiadomo dla kogo będzie, bo jest trochę krótka, ale zobaczymy właśnie, jak ona będzie leżała. Jak coś, to wiecie, na pewno pojawi się na blogu, będziecie mogli zobaczyć, jak ona leży na sylwetce. I ona kosztowała kilka dolarów dosłownie, jest czarna w białe kropki I do tego dobrałam sobie taką torebkę, zwykła czarna listonoszka, też całkiem fajna, nie jest duża, więc no jak wiecie, ja uwielbiam takie średniej wielkości torebki, bo przy moim wzroście to jest naprawdę bardzo pożądana sprawa, żeby te torebki nie były za duże. I ostatnia rzecz z tamtego sklepu. Pokaż jednego, ja pokażę drugiego. E, takie butki, e, które są wzorowane trochę na Valentino. E, mi się bardzo podobają, chociaż powiem Wam, że nie są to najwygodniejsze buty, jakie miałam, e, bo ta szpila jest ogromna, a nie ma już żadnej platformy, więc jest tutaj duży spadek i jak się je ubierze, to o, trzeba trochę poćwiczyć chyba chodzenie, żeby dobrze się w nich chodziło. Ale na jakieś specjalne wyjścia to wiadomo, mogą posłużyć. No i to by było tyle z tego sklepu. Teraz może przejdźmy do Romwe. Z Romwe mam trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to jest taka, przepraszam, że Ci tak zasłaniam, <laughs> to jest taka jeansowa koszula. Powiem Wam, ona jest długa, to jest jak, jak tunika. Wzięłam sobie rozmiar L. I tak, tutaj w biuście wszystko pięknie się zapina, ale ogólnie jest dość taka duża, to co nie, tak wygląda na taką większą. Więc nie wiem, nie wiem, czy to był dobry wybór, ale z drugiej strony jakbym wzięła mniejsze, to bym się znowu tu nie zapięła i wtedy tak nie wiadomo, jak to nosić. No ale dobra, jak się podwinie rękawy, to wtedy nie będzie się wydawała taka y, wielka, tylko taka będzie bardziej właśnie na, na luza, nie? Na luzaka. Okej, no to to by była taka koszula i za nią dałam dwadzieścia parę dolarów. Też oczywiście linki będą tradycyjnie na dole. E, jeszcze jedna koszula stamtąd, e, właśnie myślałam, e, żeby ją ubrać teraz na święta. Znaczy tak się zastanawiałam, nie wiem, bo taki ten materiał jest dla mnie trochę, co nie? Zobacz, taki, taki jakiś jak obrus, nie wiem, <laughs> jak jakiś śmieszny.
No też mi się tak wydaje.
E, ale to jest taka asymetryczna koszula. E, bardzo podoba mi się tutaj jej dekolt, bo akurat myślę, że będzie to dobrze na mojej figurze wyglądać. I ona z tyłu jest dłuższa, a właśnie z przodu krótsza, ma długi rękaw i ona była kupiona za dziesięć dolarów. Była jakaś promocja, nawet pisałam Wam oczywiście na fejsie o tej promocji, właśnie na tą koszulę, że jednego dnia kosztowała tylko dziesięć dolarów i sobie ją zamówiłam. A i tutaj mam jakąś, jakąś kieszonkę, nie, przepraszam, to jest atrapa. Więc jakbyście chcieli sobie coś tu schować, to nie za bardzo. No, ale to jest taka właśnie koszula. Nie wiem, możecie mi napisać, co o niej sądzicie. Ja jest, mam takie mieszane uczucia. No oczywiście no, ta cena nie była jakaś wygórowana, więc można było zaryzykować, ale jednak <sighs> spodziewałam się czegoś lepszego. I ostatnia rzecz z tamtego sklepu to będzie płaszczyk. Płaszczyk, z którego jestem bardzo zadowolona. Śliczny jest, co nie? Taki płaszczyk w kolorze baby blue, błękitnym, z kieszonkami, taki trochę oversize'owy. Ładny jest. Miałam go już na sobie i super, super wygląda. Myślę, że właśnie na święta jest w sam raz.
Z tyłu jest taki prosty i on ma fajną fakturę materiału. Możecie zobaczyć. Takie jakby coś a la kratka, coś takiego, nie? Taka jakby kratka? Nie wiem, co to jest. No ale fajnie wygląda, więc to jest naprawdę na plus. Teraz pokażemy Wam rzeczy ze Szmateksu. Byliśmy ostatnio na łowach i udało nam się coś tam upolować. E, nie za dużo, ale zawsze coś. E, to jest taka bluzeczka. Bluzeczka z baskinką, e, w kolorze takim też niebieskim, coś w tym stylu. I ona jest półprzeźroczysta i ma takie fajne groszki. Więc super będzie na wiosnę i na lato. E, I ona jest z New Looka, więc też myślę, że spoko firma. I jeszcze jedna rzecz, trochę ciężka i trochę nie na tę porę roku, ale chyba wartało, nie? Kupić taki kożuszek z H and M-u, bo widzicie tą metkę czerwoną, to oczywiście H and M, z tym, z kapturkiem, zapinany tutaj taki, ma kieszonki fajne, długi rękaw oczywiście i no na razie jest na niego już za ciepło, ale myślę, że na jesień, na zimę powinien się przydać. No i też kosztował złotówkę, więc no jak można było go nie wziąć. Powiem Wam, że ja go wyprałam po prostu w pralce, bo stwierdziłam, że nie opłaca mi się zanosić go do jakiejś pralni, płacić nie wiadomo ile, jak ja go kupiłam za złotówkę, a wyprał się fajnie, ślicznie pachnie, nic się z nim nie stało, więc yy, to ryzyko się opłaciło, <laughs> można tak powiedzieć. Ostatnia rzecz, którą Wam pokażemy, są to buty, które kupiłam w sklepie Czas na Buty i to są takie jakby a la sandałki, coś w tym stylu, tutaj z ćwiekami i powiem Wam, że no kosztowały niedużo, bo dwadzieścia pięć złotych, ale nie są to jakieś rewelacyjne buty. Zobaczcie, raz je ubrałam, już tutaj się tak pozaginały, pobrudziły, nie wiadomo co, mają taką strasznie cienką podeszwę, więc no nie wiem, są ładne, ładnie się prezentują, ale żeby to była jakaś rewelacja, no to raczej nie, nie wiem. Mam takie też mieszane uczucia co do tych butów. A jeżeli chcecie je kupić, no to bierzcie rozmiar mniejszy, bo ja mam właśnie, zazwyczaj noszę trzydzieści siedem, a te wzięłam trzydzieści sześć i są idealne. W tamtym roku kupiłam sobie te niebieskie, takie, nie? No i one są na mnie za duże, więc teraz stwierdziłam, że już kupię mniejsze. No i nie wiem, takie do latania przydadzą się, ale... No i to by było na tyle. Mamy nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Musicie wybaczyć Honoratce wstydliwość, to jej pierwszy raz przed kamerą, więc to jest zrozumiałe. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć! Nabija się sobie.